Interfejs operatora oraz urządzenia sterujące zamontowane na maszynie. dziesięć i jedna dziesiąta Postanowienia ogólne. pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku wymagania ogólne dotyczące urządzeń. Niniejszy rozdział zawiera wymagania dotyczące urządzeń montowanych całkowicie lub częściowo na zewnątrz obudów urządzeń sterujących. Tak dalece, jak to jest wykonalne, urządzenia te powinny być wybrane, zamontowane oraz zidentyfikowane lub kodowane zgodnie z odpowiednimi częściami normy sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta dziesięć. Możliwość obsługi nieumyślnej powinna być zminimalizowana przez, na przykład umieszczenie urządzeń, odpowiednie zaprojektowanie, zapewnienie dodatkowych środków zabezpieczających. Szczególną uwagę należy zwrócić na wybór, rozplanowanie, programowanie i używanie urządzeń wejściowych operatora, takich jak ekrany dotykowe, przyciski, klawiatury do sterowania ruchami maszyny wprowadzającymi zagrożenia. Patrz normy sześćdziesiąt tysięcy czterysta czterdzieści siedem. drugiego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku umieszczenie i montaż. Tak dalece, jak to jest wykonalne, urządzenia sterujące montowane na maszynie powinny być łatwo dostępne w celu przeprowadzenia obsługi i konserwacji. Montowane w taki sposób, aby zminimalizować możliwość uszkodzenia przy tego rodzaju czynnościach jak transport wewnętrzny. Elementy sterownicze ręcznie uruchamianych urządzeń sterujących powinny być tak wybrane i zainstalowane, aby znajdowały się nie niżej niż sześć dziesiątych metra nad poziomem obsługi i były łatwo dostępne dla operatora w jego normalnej pozycji pracy. Operator nie znajdował się w sytuacji zagrożenia podczas ich obsługiwania. Elementy sterownicze urządzeń sterujących uruchamianych nogami powinny być tak wybrane i zainstalowane, aby były łatwo dostępne dla operatora w jego normalnej pozycji pracy. Operator nie znajdował się w sytuacji zagrożenia podczas ich obsługiwania. trzeciego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku ochrona. Stopień ochrony zapewniony przez obudowy, patrz normy sześćdziesiąt tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć, wraz z innymi stosownymi środkami powinien zapewniać ochronę przed działaniem agresywnych cieczy, par lub gazów spotykanych w środowisku rzeczywistym lub używanych w maszynie. Wnikaniem zanieczyszczeń, na przykład wiórów, kurzu, cząstek stałych. Dodatkowo, urządzenia sterujące interfejsu operatora powinny mieć stopień ochrony przed dotykiem bezpośrednim co najmniej I P T, patrz normy sześćdziesiąt tysięcy pięćset dwadzieścia dziewięć. czwartego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku czujniki położenia.
Czujniki położenia, na przykład łączniki drogowe, łączniki zbliżeniowe, powinny być tak rozmieszczone, aby nie ulegały zniszczeniu w przypadku przekroczenia założonego zakresu ruchu. Czujniki położenia stosowane w obwodach spełniających funkcje sterownicze związane z bezpieczeństwem albo powinny mieć otwieranie skuteczne, patrz normy sześć zero dziewięć cztery siedem pięć jeden, albo powinny zapewniać podobną niezawodność, patrz dziewięć kropka cztery kropka dwa. Uwaga, funkcja sterownicza związana z bezpieczeństwem jest przewidziana do utrzymania stanu bezpiecznego maszyny lub zapobieżenia sytuacjom zagrożenia powstającym przy maszynie. piątego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku przenośne i podwieszone stacje operatorskie. Przenośne i podwieszone stacje operatorskie oraz ich urządzenia sterujące powinny być tak dobrane i zamontowane, aby zminimalizować możliwość przypadkowego działania maszyny spowodowanego udarami i wibracjami. Na przykład, jeżeli stacja operatorska spadnie lub uderzy o przeszkodę, patrz także cztery kropka cztery kropka osiem. dziesięć kropka dwa Przyciski. pierwszego lutego dwa tysiące dziesiątego roku barwy. Przyciski elementów sterowniczych powinny być kodowane barwami, zgodnie z tablicą dwa, patrz także dziewięć kropka dwa i załącznik B. Do elementów sterowniczych uruchomienie i zaleca się stosowanie barwy białej, szarej, czarnej lub zielonej, przy pierwszeństwie barwy białej. Czerwona nie powinna być używana. Barwę czerwoną należy stosować do elementów sterowniczych zatrzymania awaryjnego i wyłączania awaryjnego. Do elementów sterowniczych zatrzymanie O należy stosować barwy czarną, szarą lub białą, przy pierwszeństwie czarnej. Zielona nie powinna być używana. Czerwona jest również dopuszczalna, lecz zaleca się, aby czerwona nie była używana w pobliżu urządzenia realizującego działania awaryjne. Biała, szara lub czarna są barwami zalecanymi do przycisków sterowniczych, które zamiennie działają jako przyciski U R U C H O M i Europejska norma I E I i zatrzymanie o barwy czerwona, żółta lub zielona nie powinny być używane, patrz również dziewięć kropka dwa kropka sześć. Biała, szara lub czarna są barwami zalecanymi do przycisków sterowniczych, które powodują działanie, gdy są wciśnięte, i zaprzestanie działania, gdy są zwolnione, na przykład podtrzymanie ruchu. Barwy czerwona, żółta lub zielona nie powinny być używane. Przyciski resetu powinny mieć barwę niebieską, białą, szarą lub czarną. Jeżeli działają one również jako przyciski zatrzymanie O, to zalecane są barwy biała, szara lub czarna, ale pierwszeństwo ma czarna. Zielona nie powinna być używana.
Gdy ta sama barwa biała, szara lub czarna jest użyta do oznaczenia różnych funkcji, na przykład biała do przycisków sterowniczych U R U C H O M i europejska norma I E I oraz zatrzymanie O, to do zidentyfikowania przycisków sterowniczych należy użyć dodatkowych środków kodowania, na przykład kształt, umieszczenie, symbol. Czerwona awaria pobudzany w przypadku sytuacji zagrożenia lub awarii zatrzymanie awaryjne uruchamianie funkcji awaryjnej, patrz także pierwszego lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Żółta nienormalny pobudzany w przypadku stanu nienormalnego interwencja w celu likwidacji stanu nienormalnego interwencja w celu ponownego uruchomienia przerwanego cyklu samoczynnego. Niebieska obowiązkowy pobudzany w stanie wymagającym obowiązkowego działania funkcja resetu. Zielona normalny pobudzany do wprowadzania stanów normalnych, patrz pierwszego lutego dwa tysiące dziesiątego roku. Biała, szara, czarna nie przypisano konkretnego znaczenia do ogólnego uruchamiania funkcji z wyjątkiem zatrzymania awaryjnego. dziesięć kropka trzy Wskaźniki świetlne i wyświetlacze. pierwszego marca dwa tysiące dziesiątego roku postanowienia ogólne. Wskaźniki świetlne i wyświetlacze służą do podawania informacji następujących rodzajów. Wskazywanie, w celu przyciągnięcia uwagi operatora lub do wskazania, że zalecane jest wykonanie pilnego zadania. Do tego celu są zazwyczaj używane barwy czerwona, żółta, niebieska i zielona. W sprawie wskaźników świetlnych pulsujących, patrz trzeciego marca dwa tysiące dziesiątego roku. Potwierdzenie, do potwierdzenia sygnału sterowania lub stanu, lub do potwierdzenia zakończenia zmiany, lub okresu przejściowego. Do tego celu używa się zazwyczaj barw niebieskiej i białej, zaś w niektórych przypadkach może być użyta barwa zielona. Wskaźniki świetlne i wyświetlacze powinny być tak wybrane i zainstalowane, aby były widoczne z normalnej pozycji pracy operatora, patrz także normy od sześćdziesięciu jeden tysięcy trzystu dziesięciu do jednego. Obwody wskaźników świetlnych używanych jako światła ostrzegawcze powinny być wyposażone w środki do sprawdzania ich gotowości operacyjnej. drugiego marca dwa tysiące dziesiątego roku barwy. Jeśli dostawca z użytkownikiem nie ustalili inaczej, patrz załącznik B, to wskaźniki świetlne powinny być kodowane barwami odpowiednimi do stanu, statusu maszyny, zgodnie z tablicą cztery. Tablica cztery Barwy wskaźników świetlnych i ich znaczenie w odniesieniu do stanu maszyny. Barwa znaczenie objaśnienie działanie operatora. Czerwona awaria stan zagrożenia natychmiastowe działanie związane ze stanem zagrożenia, na przykład odłączenie zasilania maszyny, wywołanie alarmu o stanie zagrożenia i stanięcie z dala od maszyny. Żółta nienormalny stan nienormalny zbliżający się stan krytyczny monitorowanie i lub interwencja, na przykład przywrócenie zamierzonej funkcji.
Niebieska obowiązkowy wskazanie stanu, który wymaga podjęcia działania przez operatora, działanie obowiązkowe. Zielona normalny stan, normalny pozostawienie do wyboru. Biała neutralny inne stany, może być użyta, jeśli istnieje jakakolwiek wątpliwość co do zastosowania barw czerwonej, żółtej, zielonej, niebieskiej. Monitorowanie. trzeciego marca dwa tysiące dziesiątego roku światła pulsujące. Do dalszego rozróżnienia lub informacji, a szczególnie do dodatkowego podkreślenia znaczenia, światła pulsujące mogą być zastosowane do następujących celów: przyciągnięcia uwagi, żądania natychmiastowego działania, wskazania sprzeczności między sygnałem sterującym a stanem faktycznym, wskazania zmiany w procesie, pulsowanie w czasie stanu przejściowego. Zaleca się, aby większa częstotliwość pulsowania światła służyła do wskazania informacji o wyższym priorytecie, w sprawie zaleceń dotyczących pulsacji i proporcji impuls-przerwa, patrz normy sześćdziesiąt tysięcy siedemdziesiąt trzy. Gdy światła lub wyświetlacze pulsujące są używane do dostarczania informacji o wyższym priorytecie, to zaleca się wprowadzenie także urządzeń ostrzegawczych akustycznych. dziesięć kropka cztery Przyciski podświetlane. Przyciski podświetlane powinny być kodowane barwami zgodnie z tablicami dwa i cztery. Jeżeli występują trudności z przypisaniem odpowiedniej barwy, to należy zastosować barwę białą. Barwa czerwona oznaczająca element sterowniczy zatrzymania awaryjnego nie powinna zależeć od natężenia jego światła. dziesięć i pięć dziesiątych Urządzenia sterujące z elementami obrotowymi. Urządzenia, takie jak potencjometry lub łączniki krzywkowe, mające elementy obrotowe, powinny mieć środki zapobiegające obrotowi części nieruchomej. Samo tarcie należy uważać za niewystarczające. dziesięć i sześć dziesiątych Urządzenia uruchomienia. Elementy sterownicze używane do zapoczątkowania funkcji uruchomienia lub ruchu elementów maszyny, na przykład esań, wrzecion, suportów, powinny być tak skonstruowane i montowane, aby minimalizować nieuważne zadziałanie. Do sterowania oburęcznego można jednakże zastosować elementy sterownicze w kształcie grzybka, patrz także I S O trzynaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt jeden. dziesięć i siedem dziesiątych Urządzenia zatrzymania awaryjnego. pierwszego lipca dwa tysiące dziesiątego roku usytuowanie urządzeń zatrzymania awaryjnego. Urządzenia zatrzymania awaryjnego powinny być łatwo dostępne. Urządzenia zatrzymania awaryjnego powinny być umieszczone na każdej stacji operatorskiej i w innych miejscach, gdzie zatrzymanie awaryjne może być wymagane, wyjątek, patrz dziewięć kropka dwa kropka siedem kropka trzy.
Mogą wystąpić okoliczności, w których pojawi się problem z rozróżnieniem między czynnymi i nieczynnymi urządzeniami zatrzymania awaryjnego, w związku z wyłączeniem stacji operatorskiej. W takich przypadkach należy zapewnić środki, na przykład informacje do użytku, w celu zminimalizowania pomieszania. drugiego lipca dwa tysiące dziesiątego roku rodzaje urządzeń zatrzymania awaryjnego. Rodzaje urządzenia zatrzymania awaryjnego obejmują wyłączniki uruchamiane przyciskiem w kształcie krążka lub grzybka, wyłączniki uruchamiane cięgnem, wyłączniki uruchamiane pedałem bez mechanicznej osłony. Urządzenia te powinny powodować skuteczne otwieranie, patrz normy sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści siedem pięć jeden, załącznik K. trzeciego lipca dwa tysiące dziesiątego roku barwy elementów sterowniczych. Elementy sterownicze urządzeń zatrzymania awaryjnego powinny być barwy czerwonej. Jeżeli bezpośrednio wokół elementu sterowniczego znajduje się tło, to ono powinno być barwy żółtej. Patrz także I S O trzynaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. czwartego lipca dwa tysiące dziesiątego roku lokalne uruchamianie urządzeń odłączających od zasilania w celu zatrzymania awaryjnego. Urządzenie odłączające od zasilania może być uruchamiane lokalnie w celu zatrzymania awaryjnego, gdy jest łatwo dostępne dla operatora i jest takie jak opisano w pięć kropka trzy kropka dwa a, b, c lub d. Urządzenie odłączające od zasilania, przewidziane do takiego zastosowania, powinno spełniać wymagania dotyczące barw podane w trzeciego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. dziesięć i osiem dziesiątych urządzenia wyłączania awaryjnego. pierwszego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku usytuowanie urządzeń wyłączania awaryjnego. Urządzenia wyłączania awaryjnego powinny być usytuowane tak, jak jest to niezbędne w danym zastosowaniu. Normalnie urządzenia te umieszcza się poza stacjami operatorskimi. Jednakże, gdy będzie konieczne wyposażenie stacji operatorskiej w urządzenie zatrzymania awaryjnego i urządzenie wyłączania awaryjnego, to należy wprowadzić środki do uniknięcia pomylenia tych dwóch urządzeń. Uwaga, to można osiągnąć, na przykład, zastosowaniem urządzenia awaryjnego w obudowie szklanej, przewidzianej do stłuczenia. drugiego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku rodzaje urządzeń wyłączania awaryjnego. Rodzaje urządzeń wyłączania awaryjnego obejmują łączniki uruchamiane elementem sterowniczym z główką o kształcie krążka lub grzybka, łączniki uruchamiane cięgnem. Urządzenia powinny powodować skuteczne otwieranie, patrz normy sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści siedem pięć jeden, załącznik K. Łącznik uruchamiany przyciskiem może być w obudowie szklanej, przewidzianej do stłuczenia.
trzeciego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku barwy elementów sterowniczych. Elementy sterownicze urządzenia wyłączania awaryjnego powinny być barwy czerwonej. Tło bezpośrednio otaczające element sterowniczy powinno być barwy żółtej. Gdy może nastąpić pomylenie urządzeń zatrzymania awaryjnego i wyłączania awaryjnego, to należy wprowadzić środki w celu zminimalizowania możliwości powstania pomyłki. czwartego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku lokalne uruchamianie urządzeń odłączających zasilanie w celu wyłączenia awaryjnego. Jeżeli urządzenie odłączające od zasilania ma być uruchamiane lokalnie w celu wyłączania awaryjnego, to powinno być ono łatwo dostępne i powinno spełniać wymagania dotyczące barw podane w trzeciego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. dziesięć kropka dziewięć Urządzenie sterujące zezwolenia. Jeśli urządzenie sterujące zezwolenia stanowi część systemu, to gdy jest pobudzone powinno sygnalizować zezwolenie sterowania tylko w jednym położeniu. W każdym innym położeniu działanie powinno być zatrzymane lub uniemożliwione. Urządzenie sterujące zezwolenia należy wybrać i ustawić tak, aby zminimalizować możliwość obejścia go. Urządzenie sterujące zezwolenia należy wybrać tak, aby miało następujące właściwości. Było zaprojektowane zgodnie z zasadami ergonomii. W przypadku urządzenia dwupołożeniowego. Położenie jeden, funkcja wyłączenia łącznika, napęd nie działa. Położenie dwa, funkcja zezwolenia, napęd działa. W przypadku urządzenia trójpołożeniowego. Położenie jeden, funkcja wyłączenia łącznika, napęd nie działa. Położenie dwa, funkcja zezwolenia, napęd działa w położeniu środkowym. Położenie trzy, funkcja wyłączenia, napęd działa poza pozycją środkową. Przy powrocie z pozycji trzy do pozycji dwa nie następuje uaktywnienie funkcji zezwolenia.